Rycerze 2 to kontynuacja bestsellerowego komiksu Rycerze, ale znajomość części pierwszej nie jest tu wymagana. Wszystko, czego potrzebujecie do rozpoczęcia gry, to komiks, ołówek z gumką, koło i kartę bohatera, które możecie wyciąć z ostatnich stron komiksu lub pobrać ze strony wydawnictwa. W grze wcielamy się w początkującego rycerza, który otrzymuje misję przekazania ważnej wiadomości hrabiemu z sąsiedniego miasta. Będziemy przemierzać tu łąki, lasy i różne miejscowości, a także rozwiązywać zagadki i walczyć z potworami. Poruszanie się w grze jest bardzo proste. Za każdym razem, gdy staniemy przed opcją wyboru np. kierunku drogi, przeskakujemy do paragrafu wskazanego w kadrze. Na przykład w tym mieście możemy wejść do dowolnego z budynków, wybierając paragraf widoczny w danym szyldzie. Przykładowo przechodząc pod 291 trafimy do sali ćwiczeń. Do zapisywania naszych postępów w grze służy karta bohatera. Na początku przygody wybieramy jedną z czterech klas postaci i uzupełniamy kartę o wskazane przez nią parametry. Na przykład wojownik ma 14 punktów siły, 8 punktów zręczności i 8 punktów inteligencji. Ponadto posiadany miecz zapewnia mu 3 punkty walki, a tarcza 1 punkt odporności. Za rozwiązanie zagadek lub wykonanie misji otrzymuje się punkty doświadczenia. Każdy zdobyty punkt zaznacza się, zamalowując kratkę na karcie bohatera. Po wypełnieniu wszystkich kratek jednego poziomu przechodzi się do kolejnego, otrzymując przy tym dodatkowe punkty życia oraz wybrany przez siebie punkt siły, zręczności lub inteligencji. Wszystkie znalezione przez siebie przedmioty zapisujemy na karcie, ale musimy pamiętać, by nigdy nie było ich więcej niż wartość siły naszej postaci. Wyjątkiem są rzeczy, które zakładamy na siebie, magiczne zwoje i monety, one nic nie ważą. Gdy napotkamy wroga, rozpoczyna się walka. Każdy przeciwnik ma kartę, na której znajdują się najważniejsze informacje. Punkty życia wskazują, ile obrażeń należy mu zadać, by go pokonać. Punkty walki to wartość, którą musimy odjąć od swoich punktów życia, jeżeli przeciwnik nas trafi. Punkty odporności to wartość, którą musimy odjąć od każdego zadanego przez nas ciosu. Specjalna odporność zaś to odporność na określony czynnik. Doświadczenie i łup przypadają Tobie po zakończonej sukcesem walce. By rozpocząć pojedynek, bierzemy w dłonie kółko, zamykamy oczy i kręcimy przez chwilę. Gdy zatrzymamy koło, nasz palec wskazujący przedstawia akcję, którą wykonaliśmy. Trafienie to standardowy cios. Odejmujemy przeciwnikowi tyle punktów życia, ile mamy punktów walki, minus wartość odporności wroga. Cios krytyczny pozwala całkowicie zignorować wartość odporności. Z kolei cios ogłuszający pozbawia przeciwnika tury. W normalnym przypadku bowiem po wykonaniu naszej akcji kręcimy kołem za wroga i zapisujemy wynik.
Z walki możemy poratować się także ucieczką, jednak wtedy musimy odjąć tyle punktów doświadczenia, ile zyskalibyśmy po udanej potyczce. W różnych miejscach znajdziemy też bonusowe, magiczne karty, którymi będziemy mogli pomóc sobie w walce, rozwiązaniu zagadki czy innej sytuacji. Z takich kart możemy korzystać tylko raz na całą grę. Zbieraj zatem ekwipunek, pakuj plecak, ruszaj w drogę i pamiętaj, że tutaj bohaterem jesteś Ty.